I'm jamming on the moon, grooving to jam and spoon. I want to breathe the free dreams of reality. I wanna take you high, me floating in the sky. I wanted you to see dreams of reality. I'll take you for a ride, ride on a meteorite. I'll take you for a ride, make you trip on ecstasy. I'll take you for a ride, ride on a meteorite. I'll take you for a ride, fucking trip on ecstasy.
DJ Wujo.
Trip on ecstasy.
There is no way out, no hope, but the scorpion is coming. He will get you and infect you with his sound. Follow him into the place full of pleasure. Escape from the misery and step into another world. Into another world.
There is no way out, no hope, but the scorpion is coming. He will get you and infect you with his sound.
Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Z tej strony Mariusz. No i rozpoczynamy. Rozpoczynamy dzisiaj koszenie kukurydzy. Jadę siódemką oraz, no jak widzieliście po początku filmu, mamy przyczepę przeładowczą, bo będziemy sypać od razu na ciężarówki. Tak, nie będziemy zwozić tego na gospodarstwo na razie, przynajmniej jak się tam ciężarówki będą wyrabiały, no to będziemy właśnie przyczepą przeładowczą gdzieś ganiali po polu. Właśnie rozpoczęliśmy, kombajnista trzecie kółko robi, bo najpierw trzeba poprzeczki wykosić. Zobaczymy, jak to nam w tym roku będzie sypać. Jak na razie, no nie można nic powiedzieć, to są nasze początki, ale akcja naprawdę ładna, fajna się zapowiada. Dwie ciężarówki już czekają, mają być jeszcze dzisiaj trzy, dlatego sypiemy na przeładowczą i od razu to od nas wyjeżdża. W razie jakby przestoje miały być, czyli chodzi o ciężarówki, to przyjechał Grzesiek naszym 6930 z planarką i jak coś, to wtedy już na gospodarstwo, tak żeby tylko kombajn nie stał, a cały czas pracował.
A fajnie to nam wyszło tutaj, nie? Z tym miejscem.
Kurczę, zarąbiście.
Akurat ogarnięte, nie?
Ale to zobacz, trzech kierowców było, każdy ruszał na początku, przyjechał najstarszy, w miejscu go zasypałem i ruszył.
I ruszył. Najbardziej ogarnięty, nie? Ten pan, nie?
Najbardziej doświadczony. Ale super tu wyszło.
No. Najważniejsze, że oni też tutaj ruszają, wiesz, bez ciągania, bez niczego, nie?
Tak, tak. No to są całkiem inne warunki jak w ubiegłym roku.
No fajnie. W zeszłym roku było dużo, dużo gorzej.
Patrz, całą łódkę zaraz będziemy.
No ale ty byłeś bardzo pełny, nie?
Ej, co ja miałem? Dwie niecałe setki?
Co ty dajesz?
Tak sypie ona. Przecież w locie raz, drugi. A wolny wysyp to przeciągniesz, nie? Już prawie pusto. No i kosimy, kosimy. Przyszedł do mnie tata.
Witam, cześć. Kolejny dzień.
Drugi dzień zmagań. Jak to ci się widzi w ogóle?
Nie, no jest petarda, nie?
Kurczę, ja jestem w szoku, nie?
Szkoda tylko, że tak zimno. <laughs>
No dokładnie, ale zapierdziel jest nieziemski.
Ty, no i zobacz, i spójrz, jest przyczepa przeładowcza i ciężko jest od jednego kombajnu tak naprawdę się ogarnąć, nie?
Tak.
Jest na styk, nie?
To jest na styk, dokładnie.
Masakra.
I to nie jest mała przyczepa, bo ona bodajże 30-metrowa, 30 metrów ma. O patrz, już.
O, patrz, już na zbiornik, no. Ja pierdolę.
Ale zwolnił ciut.
Masakra. No wydajność tej kukurydzy jest przeogromna, jak na nasze tutaj warunki, tak? No wiadomo, że to nie jest jakiś tam pewnie rekord Polski, bo i nie o to chodzi, ale zobaczymy jak skończymy to pole, ile wyjdzie, nie?
Dokładnie, tak.
Ale dziś koło 15 się kręci, nie?
To jest szok w ogóle.
Szok, normalny.
To jest szok, nie? Co my w ogóle zasiali?
No.
I tak naprawdę my na popiole to zrobiliśmy, nie? Kukurydzę.
7 ton popiołu i azot.
I azot.
I wszystko. No i mikroelementy, nie?
Tak. No to jest miazga. <laughs>
No. Powiem ci, że jest moc.
Jest.
Jest moc.
Ale byśmy się zarąbali, jakbyśmy nie mieli tej przyczepy. Nie oszukujmy się.
No byłoby słabo, nie? Bez przyczepy.
Bez przyczep.
No teraz w ogóle już będzie kiepsko, bo na dzisiaj mamy koniec ciężarówek. Resztę musimy zwozić na halę, żeby to pole skończyć. Ale no.
No zresztą widać, jaka ta kukurydza jest wysoka. My
No jest. To z kombajnu widać, wiesz, jak siedzisz, a nie widzisz nic przed sobą, nie? Jest taka wysoka.
to czasem jak gdzieś mu się, wiesz, ten cały badyl przystawka nie wciągnie.
No.
To kurczę, o tak jak teraz, widzisz?
No, no.
Na kabinie wszystko.
Tak. Powiem ci tak, bo po prostu dopisały warunki. Wiązała, powiedzmy tam, że ma miejscami dwie kolby, nie? Tyle, że co, w pewnym momencie ona odrzuciła tą drugą kolbę i pociągnęła tą właściwą, nie? Że wypełniła, nie?
Wypełniła ją.
Że nie ma tak, że są dwie kolby na pół pełne, tylko po prostu jest jedna pełna kolba, tak jak powinno być, nie?
No to jest szok, nie?
No, to jest szok. To jest szok. No muszę zadzwonić do Rafała, pochwalić jego kukurydzę, no, że no, dała plon.
Pochwalić. Ta najsłabsza na Sycywicach, jak ją wczoraj kosiliśmy, ona też nie była aż zła. Jako zła.
No nie, ale przy tej nie ma porównania, nie?
Przy tej to nie ma porównania. Nie ma, nie ma, bo
I tutaj ziemia co? No czwarta klasa. No fakt jest taki, że to no nie jest taka najgorsza, nie? Nie jest jakiś piach.
pszenica oddała.
No to takie wdzięczne pole.
Tak.
No wdzięczne pole.
Trawa wtedy, ale to trawę nam wysypało, prawda?
Dokładnie.
A tak?
Słuchaj, ale jedziesz z tym jednym zbiornikiem? Nie, nie, nie.
Nie, nie, ja muszę mieć pełną. Najwyżej na przyczepę już wtedy wysypię, nie? To co mi zostanie.
Albo dopełnisz. Zobaczymy.
Dwóch i tak nie złapię.
Okej. Zobaczymy, ile zostanie ci po ciężarówce.
Tak.
Bo może będzie tak, że wsypiesz pełny zbiornik i wysypiesz na mnie i jadę do domu, nie?
No, bo generalnie co robimy? Ja będę krążył przy nim, nie?
Tak, tak będzie najlepiej.
Dobra, my sobie pojedziemy gdzieś do połowy.
No i ta siódemka też daje radę, nie? Z tą przyczepką.
Tak, ale bałem się, że jest bardziej mokro, że coś będzie nie halo. Wczoraj w Sycywicach miałem co tylko w jednym miejscu problem, a tak na tych szerokich oponach ona naprawdę radzi.
Radzi sobie.
No i siódemka jest, ma zaparcie, nie? Nie oszukujmy się. To jest smok.
No. Ona się przyłoży, to ciągnie.
Ona tak. I jak robić kukurydzę, tak jak żeśmy rozmawiali poza kamerą, robić kukurydzę to tylko w ten sposób, nie? Ogarniać transport ciężarowy i przyczepę.
Przyczepa przeładowcza robi robotę.
Robi.
Byśmy tu poginęli, kuźwa. <laughs> Paliwa napalili.
Tak.
I kombajn by dużo stał, miał duże przestoje, a dzisiaj może stał z 2-3 minuty, maksymalnie na mnie czekał.
Tak, tak.
Bo ja już go widziałem, po prostu mi odcinka brakło, nie? Bo gdzieś tam nierówności musiałem zwolnić, a tak.
Masakrator.
To... No ale dobrze, no cieszyć się tylko, nie?
Nie no tak.
Tylko się cieszyć. Zwłaszcza, że my tak naprawdę zaczynamy z tą kukurydzą. I w tym roku nie było takiego falstartu, że ptaki cokolwiek, tylko że
Tak. Tak.
ona sobie ładnie tam schodziła. Jest różnica, jak sieliśmy na wąskich kołach bliźniaczych.
Oczywiście. Znaczy chodzi po prostu o to, że nie były, ziemia nie była zagęszczona w obrębie nasion i ona była równa, tak? Ona była równa jak stół, nie?
No jest. Tak.
Że nie było jakieś tam pofalowana, nie?
Przejazdów kół, że nie było widać, nie?
Tak.
Jest to widoczne.
No i bezorkowo, nie? I fajnie wyszło.
Tak.
Kukurydza po kukurydzy, bezorkowo, petarda.
Co tutaj? Dwa razy kultusem było zrobione.
Na jesień i na wiosnę.
Tak.
No.
I urosło.
No, tylko że no, mulczujemy to też w tym roku, nie?
Mhm.
Mulczowanie dużo daje, nie? Jednak nie ma tych badyli.
Tak, gdzieś jakieś pozostałości poprzewracane, to...
Tak. Po zwierzętach, nie?
Tak, tutaj też były sporadyczne jakieś tam zniszczenia.
Tak. Wilgotność też nie jest jakaś tam tragiczna, bo wychodzi 36. No to tutaj wszyscy tak kosili, nie?
No tak.
36, 38, nie? Nawet 40 mówili, że no tak tutaj jest, nie? Tutaj 28 to naprawdę musiałby być początek października <laughs> albo połowa października, to no.
No tak. No, ale ta kukurydza tak, nie oszukujmy się, ona jeszcze potrzebuje, nie?
Ona nie jest do końca dojrzała.
Nie jest.
Nie jest, nie jest. Tak, ona nie jest do końca i niby 240, ale nie jest do końca dojrzała, nie? Tam na Sycewicach jest 220 i też ona nie jest dojrzała.
Nie jest.
No.
Nie jest.
Tak żeby, wiesz, ta czarna plamka była, wszystko jak w książce, nie?
Tak.
Nie, tego jeszcze nie ma. Ona by
Wiesz, co będziemy musieli spróbować. <laughs>
żeby czołgami wyciągać.
Oj.
Nie, powiem ci, że no, byłaby szansa tam skosić. Tyle, że tak jak ten ma gąsienicę, musiałby mieć jeszcze tylny napęd.
Tak.
Bo nawet tutaj, jak gdzieś mokrawo jest, to no, się robi niesterowne, nie?
Na rogu zawracał, nie? I tylko przód, tył, przód, tył i to ryje niepotrzebnie, a zawrócić dalej nie może.
Dokładnie.
15. To my żeśmy w 4 godziny 5 ciężarówek.
Pięcie. No i to takich
No. No ciężarówek.
ciężarówek.
<laughs> Po prostu ciężarówek.
Z akcentem na ciężarówek.
<laughs>
Tak skrajne plony kosili, tu kombajnista mówi, że kosił taką, gdzie było 6, 5 i kosił taką, gdzie było 16, nie?
Tak. I zależy też od odmiany, bo Adrian dużo zauważył u siebie.
Odmiana, no. No to jak w zeszłym roku mieliśmy tutaj kilka odmian i każda była inna. I każda inaczej dawała plon, nie?
I każdy. Tak. Ruszył.
Ty go widzisz?
W lusterku.
Aha, okej.
Czasem to go nie widać, nie?
To niepotrzebnie ona taka wysoka urosła. Ciekawe, czy by się dało skracać kukurydzę. <laughs> Trzeba by próbę zrobić.
<laughs> Ale żebyś nie skrócił tylko raz.
Nie, to jakiś, wiesz, taką dosłownie próbę małą. Bo ona jest strasznie wysoka. No masy tu jest ogrom, nie? Z tej kukurydzy.
O, poszło strasznie do góry, ale to już widzieliśmy. Lipiec, sierpień.
No.
Co?
Słuchaj, do końca lipca tak naprawdę były bardzo sprzyjające warunki, bo była woda.
Później przyszło ciepło.
Było bardzo gorąco, no ale ten zasób wody w glebie jakiś tam był, nie? I tej kukurydzy tak nie do końca to zaszkodziło. U nas tu, nie?
Ona wiosna miała na starcie tak niefajnie.
No słabo, bo zimno, nie?
Mhm. A później już... Ja dronem, kurczę, wieje i tym dronem tak nie idzie latać. Zresztą ja tak zbytnio nie mam czasu na to. Ale tak przeleciałem nad kombajnem. To ta rura jest non stop tak pełna.
No. Tam daje pełną rurą, nie?
To jest chwila, moment, nie? On mówi, przy 70 się włączają. Mhm. Mhm. Jakoś te 30 strasznie szybko przybywa, nie?
Przybywa.
Tylko że kombajn jest pełny, nie? To też jest inaczej. RK tego nie ma.
No niestety. To jest ten urok starszych maszyn, nie?
No. Siałem na rękę, ale kombajnista nie narzeka, że coś jest nie halo. Ja w zeszłym roku praktycznie nie uczestniczyłem przy zbiorze kukurydzy, za to w tym roku.
No to za to w tym roku, kuźwa, wszystko przewieziesz.
<laughs> To taka przyczepa do nawozu. Dobra sprawa, nie?
Przy tych cenach nawozów, tak?
No nie mówię.
<laughs> Przy tych cenach nawozów to wystarczyłaby taka z Castoramy, kuźwa. <laughs>
No.
No.
Na dzień dzisiejszy tak.
No.
Na dzień dzisiejszy.
Przyczepa do nawozów. 30 metrów nawozu, chłopie, to trzeba by ochronę wynajmować, <laughs> kurwa, do transportu. Tam będzie o tyle dobrze szło, że jest clean i będzie wolniej.
O.
<laughs> Trochę się temat uspokoi. Rzepak, żeby tak sypał, nie?
Bez kij.
<laughs>
Nie, ładnie. Dobrze, no kurczę.
Nie no, w końcu nam też się należy dobry plon.
No, że wiesz, że w końcu nie będzie, że tylko marudzimy, narzekamy, że źle, niedobrze.
<laughs> Tak. Nie, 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 jest fajnie.
Nie.
No dobra, panie. Tak zrobimy. Dosypiesz go zbiornik i wtedy na pronarkę, nie?
Dobra.
Najwyżej chwilę
Ciebie tam sypać wtedy? Tak jak stoi?
Tak, tylko jak krzywo stoję, nie wiem, czy ci będzie odpowiadać.
No to dla mnie nie ma.
Aha.
Oni też krzywo stają czasem. Gdzieś wyszedł coś. Niosą.
Dobra, słuchaj, ja wyjdę, dobra?
Dobra. Tam dwóch pracuje, dwóch się opierdziela. <laughs>
Coś musiał.
O, tutaj przy gospodarstwie, moi drodzy, blisko jest, no to Grzesiek sam sobie poradzi w transporcie. My odpoczywamy.
No, czekamy na ciężarówkę, bo jeszcze ma być ciężarówka po kukurydza.
No i później przeskok jeszcze zrobimy.
No, skończyć cycewicę.
Tam zostało.
On tamtą stronę coś odkaszał?
Nie, nie.
Nie, to tylko tutaj na razie.
Ma tylko tu i z tego co widziałem raz w koło na klinie, tam poprzeczkę.
Aha, okej. Z tyłu poprzeczkę, no.
On pojechał w tamtą i z powrotem miał zbiornik już. <laughs>
No. Fajnie, słuchaj, co jutro tu wjeżdżamy z mulczerem i panie,
Talerzówka.
talerzówka, zaoramy ten kawałek i zrobimy próbę. Zrobimy próbę z grochem zimowym, nie? Ozimym, przepraszam. Zobaczymy, to jest nieduże pole, więc tutaj zrobimy sobie doświadczenie. Byłoby to też fajne przejście z kukurydzy na rzepak, nie? Bo akurat, bo co, na wiosnę zasiejesz, to z tego jarego to niewiele zawsze jest, tak? A tak kukurydza, zobaczymy, co z tego grochu by wyszło, czy w ogóle wyjdzie, nie?
No tak.
I I wtedy fajne, mówię, przejście na rzepak, nie? No ale zobacz, fajne jest to, że generalnie zawiązana jest jedna kolba i ta kolba jest pełna, nie? Natomiast nawet jak zawiązała drugą, próbowała, to ją po prostu odrzucała. Tutaj to fajnie widać, nie? To samo tutaj.
Tak, tutaj.
Odrzuciła, nie ciągła dwóch. No, czyli zachowała się prawidłowo, pomimo, o, zobacz, i ona jest pełna, pełna do końca, nie? Fajna. Dobra, odejdź.
O i moi drodzy, zostało nam 3 hektary. Jesteśmy na tej naszej pierwszej działce. Koło gospodarstwa właśnie zostało to zakończone. Grzesiu tam dawał sobie radę po prostu, żeby to zwieść. No i tutaj czekała na nas już ciężarówka, bo chcemy się dzisiaj pozbyć tą wczorajszą kukurydzę, żeby nie leżała. A jutro po prostu tą dzisiejszą wywieziemy, nie?
Gdzie sprzedałeś?
Co? A tam tam pociąg jechał przed chwilą.
O. Dwa zbiorniki jeszcze do ciebie dosypka i co?
Wiesz.
To jest takie pojemne.
Ty tak nie krzycz, tam ojciec na rogu był, to wiesz. Pociąg jechał, nie?
Towarowy.
<laughs>
Pierwsza przyczepa do Żyda, druga na magazyn.
Ale z kabiny inaczej to wygląda.
Tak?
Może pół tony.
Tak, tam więcej nie brakuje. Ale dosypiesz, mamy czas i tak to zabierzemy.
Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Joker. Kurwa. Ja pierdolę. No nie wiedziałem, że tak będzie. Spadnę stąd. Ja pierdolę, kurwa, z tą lodziarnią.
I ostatni przejazd. I właśnie zakończyliśmy żniwa kukurydziane. Kurczę, 46 hektarów. Dosyć szybko i zwinnie nam to poszło.
2 godziny. Ile? 2 dni, tak?
Trzeci dzień dzisiaj kosimy.
Aha.
Ale ładnie poszło, naprawdę. No wczoraj była fajna akcja. 5 ciężarówek na polu, w sumie pierwszego dnia też. 5 na polu i tu ogień był, nie? No i pierwszego dnia kombajn kraksę małą zaliczył, bo się tam popsuł. Ale szło to tam pospawać i udało nam się bez problemu.
Ja to nawet nie wiem, czy będę wysypywał.
Tak? Tam na pusto przyjechał? Daj mu chociaż trochę stać to wysyp. <laughs> Żeby na pusto nie jechał.
<laughs> Włączę rurę, żeby z rury wszystko wyleciało.
Tata przyzwyczajony do wydajności z gaca.
Z gacu.
Z gacu, no to zobacz, tyle aż ciągników przyjechało, żeby zasypać.
On to w ogóle nie w komfortowej teraz sytuacji tak się odnajduje, no bo to nie on, to nie ktoś pod niego podjeżdża, tylko to on musi pod kogoś, nie?
No tak.
Jedzie Kubota. Wczoraj też przyjechał na sam koniec na pole, tylko po to, żeby się przejechać. <laughs> Zawsze takie szczęście ma. Swoje ta przyczepa przewiozła.
No niestety.
Ale dużo nam po...
Aż gorąca rura! Od tej wydajności.
Ta, jasne.
A!
Czerwona kur...
<laughs>
No. Nie, fajnie. Żniwa zakończone.
Na plus?
Na plus.
<laughs>
Ja przyjechałem na końcówkę, bo myślę, że prezes coś postawi.
No tak dzisiaj prawidłowo powinno być, nie?
No.
My dopiero jesteśmy po żniwach tak naprawdę, po sezonie zbiorów, nie?
Tak.
To dzisiaj można coś tam, coś tam, jakąś książkę przeczytać.
<laughs>
Pana Tadeusza Mickiewicza.
Jo.
No dobra, to co? To ty ciśniesz do domu.
Tak.
Czy czekamy na Grzesia, żeby przyjechał z tą lawetą?
A co, ja tutaj co pomogę?
Aha, no dobra. To ciśnij do domu i tyle, nie? Ja muszę poczekać chwilę jeszcze.
I co, kończymy, tak?
No.
Dobra. To my po żniwach. Chodź tu, kolega. Zguba na polu.
A znalazł się.
O, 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 o.
<laughs>
Kradziej. Dobra. To co? Do następnego.
Do następnego. Sezon zakończony.
Na razie.
Na razie.